Raz, dwa, trzy, cztery. Mam nadzieję, że mnie słychać, mam nadzieję, że mnie widać. To jest kolejna reakcja na kanale rapnau check. Jest tych reakcji tutaj całkiem sporo, no i ciągle działamy. Dzisiaj mamy bardzo długi blok. Sprawdziliśmy już nowego Józefa Bratana, sprawdziliśmy nowego Z H. Teraz czas na Kumiego. KUMI jakiś czas temu zrobił bardzo wiralowy numer, Zapalimy Blanta się nazywał. No i nie było tam w klipie żadnych różnych rzeczy, o których nawijał, no ale dobra, to jest bardzo, bardzo do pominięcia, można przymknąć na to oko. Natomiast no nie spodobał mi się tamten numer, raczej e, surowo do niego podeszłem, więc no siłą rzeczy fani Kumiego nie spodobało im się to. Natomiast mam nadzieję, że dzisiaj przy tym numerze ŁOKI TOKI będziemy mogli zareagować bardziej pozytywnie, że KUMI się naprawdę postarał, zrobił po pierwsze napisał dobry tekst, po drugie bardzo dobrze go zarapował bądź zaśpiewał, nie wiem jeszcze co się kryje pod tym numerem, pod tym tytułem. Po trzecie, no że jednak też klip w jakiś sposób, choć tutaj chyba jest mashup, odnosi się bardziej do tego, o czym jest ten numer też i w jakiś sposób go uzupełni. Mam nadzieję, że to nie są za duże wymagania i rzeczywiście KUMI choć w jakimś procencie się do nich dostosuje i będzie fajnie. Natomiast no różnie może być, więc nie obiecuję wam, że to będzie pozytywna reakcja. Kęciak pisze, że to mój ulubiony raper. Oczywiście słucham non-stop od rana do wieczora Kumiego i jest to, jest to po prostu fenomen, który skradł moje serduszko. Siemanko Jonix, siemanko Diablo. Diablo, fajnie, że nagrywasz. Wpadaj na Ligę Rapnau, na nasze przeglądy podziemia. Siemanko Oskar ponownie. Domikson, jestem ciekaw twojej reakcji. To jest kolejne absolutnie paskudne gówno, pisze Ultracox. Okej, no dobra, no to sprawdzimy sobie, co się kryje pod tym numerem. Ja tylko jeszcze zaznaczę, że możecie wrzucić tutaj łapę w górę, wtedy więcej osób zobaczy tę naszą reakcję, a kanał jest mały. My nie robimy tego dla wyświetleń, ale fajnie docierać do większej liczby osób, więc zostawcie łapę w górę. Napiszcie, co wy myślicie o tym numerze, jak już go słyszeliście, i możecie oczywiście głosować w ankiecie na czacie, żeby wyrazić się, czy to jest dobry, czy średni, czy słaby numer. Ja tylko wspomnę, że dzisiaj na Instagram rapnau kropka p l wleciał post konkursowy, gdzie do wygrania jest płyta Okiego i płyta Guziora, więc wpadajcie na Instagram rapnau kropka p l. Myślę, że tam Dość łatwo jest zgarnąć właśnie te płytki. No i oprócz tego wpadajcie na Patronite, Facebook, TikTok, dużo się dzieje, na Discordzie jesteśmy, wszystko będzie tutaj działać. Paweł pyta, czy będzie reakcja na epkę White'a. Widziałem, że jest. Ile numerów ma ta epka? Bo ja widziałem, że na YouTubie są trzy numery, Paweł, więc postaram się sprawdzić jak najbardziej. I teraz tak, Michał pisze, że słabe bardzo, Demen siemanko, daj trzydzieści sekund, idę po popcorn, nie ma problemu. Mam nadzieję, że nie usuną zapisu, siemanko Daris. Wrzucajcie łapy w górę, niech nas będzie tutaj jak najwięcej, głosujcie w ankiecie, póki co, o dziwo, przeważa tutaj opcja, choć w zasadzie porówno, dobry i słaby numer po czterdzieści procent w waszych głosach. Jak najbardziej, witaliśmy się Diablo, siemanko jeszcze raz dla pewności. No i co, nie gadamy dłużej, odpalamy ten numer, oczywiście na bieżąco reagujcie ze mną, piszcie i tak dalej, i tak dalej. Są trzy numery na epce, no to na bankie sprawdzimy dzisiaj. Gwarantuję wam to, dzisiaj będziemy tutaj siedzieć z live'ami do dwudziestej drugiej najprawdopodobniej, więc docencie to, że tu jesteśmy. Jest duże zmęczenie, ale, ale damy radę. Posiliłem się sukcesilianą, dzisiaj pierwszy raz w życiu energia mnie po prostu przepełnia, więc badamy teraz numer Kumiego Łoki Toki, badamy to i oczywiście dajcie znać, co wy o tym sądzicie. Ja się trochę boję, odpalamy. Przypomina mi od razu jakiś numer Kizo. Z czym wam się to kojarzy od Kizo? Coś tam jak świeczka na torcie, w kurorcie, świeci słońce. Od czego to jest? Nie pamiętam tytułu teraz, ale lecimy dalej w takim razie.
Czy to wiosna, czy to lato, czy nocka, czy poranek, mówię mi tam wszystko pasi, ważne by był dobry balet. Dziś to ja jestem tornadem, biorę to co zakazane, bo ja biorę to ze smakiem, kocham życie w tym klimacie. A ty tańczysz dziś ze mną, chcę ciebie na pewno.
Dobra. <laughs> Jest pozytywne zaskoczenie, bo nastawiałem się na totalne, totalne najgorsze coś. A tutaj póki co nie mieliśmy oczywistych rymów. Były proste, ale nieoczywiste i nie takie, które gryzłyby w ucho. E, jeśli chodzi o artykulację, to też jak na nierapera to całkiem spoko. E, póki co zaznaczam, no i oprócz tego były spoko te przeciągnięcia na koniec wersów gdzieś tam. Na pewno wszystko jedno. Oczywiście ja teraz bardzo fałszuję, no bo siłą rzeczy nie byłem przygotowany na to, że będę Kumiego sobie tutaj śpiewał, ale wiecie, o co mniej więcej chodzi. Nasze lato, dokładnie tak, o ten numer mi chodziło. No to nie uważacie, że ten bicik był bardzo podobny na początku?
Do naszego lata. Ej, będzie coś na sierpień, w sensie Liga Sierpniowa. Diablo będzie. Liga będzie co miesiąc. Teraz już nie robimy sobie żadnych przerw. Tylko teraz w lipcu, z racji, że zbliża mi się ślub, no i mam dużo pracy, no to nie zawsze w czwartek będzie liga, ale to tylko w lipcu. W sierpniu mam nadzieję, że już będzie zawsze w czwartki. Zobaczymy. Ciekawe, czy KUMI zostawi komentarz. Mam nadzieję, że tak, tak jak ostatnio zostawiał. Mam nadzieję, że będzie bardziej sympatyczny. Badamy dalej.
Śpiewaj, polej to, chodź ze mną, nie pierdol. Baw się dziś ze mną, noc mamy nie jedną. Chcę cię na pewno, chodź ze mną, nie pierdol. Dziś wylewamy szoty, zaczynam od północy. Jaramy tak jak smoki, zadzwoń pod łoki toki. Ja nie patrzę w zegarek, polewam z nią bocianem. Nie martwię się o ranek, bo mam dziś wyjebane.
Okej, no i tutaj mamy bardzo prosty tekst, ale widzicie, tutaj proste rymy, ale nie za proste. Tu nie ma żadnego zabiegu typu riki-tiki i innych takich rzeczy, które ostatnio bardzo wykpiewałem. Więc pod tym względem jest spoko, choć oczywiście ŁOKI TOKI jako tytuł też właśnie sprawiał wrażenie, że to będzie się opierało na takim samym patencie jak tamte Riki Tiki. Jest trochę zaskoczenie, powiem wam szczerze, pozytywne, bo dużo zależy od nastawienia. Ja miałem nastawienie takie, że naprawdę myślałem, że to będzie tragiczne, a to jest taki leciutki numer dla dzieciaków, który raczej, raczej no gdzieś się tam przyjmie w ich sferach. Powiem szczerze, że jak ja byłem młodzieżą jeszcze dawno temu, to słuchałem gorszych rzeczy. Więc tutaj no nie mogę za bardzo marudzić. Może to nie jest najlepszy numer na świecie, może to nie jest jakiś rapowy kunszt, no i też rzeczywiście bardzo dużo jest zerżniętego klimatu z tego naszego lata. Mi to naprawdę gdzieś siedzi ciągle w głowie słuchając tego numeru, więc jest to odtwórcze, jest to wtórne, to prawda. Natomiast tekst jest napisany na pewno lepiej, delikatnie niż w tym poprzednim numerze. Takie disco polo, nie no, w disco polo jednak jest też trochę inny, trochę inny, trochę inny klimat, <laughs> ale to ty jesteś odklejony. No tak było, Domikson, co poradzić? Co poradzić? W każdym razie to jest tylko internet, realne życie i tam jakieś emocje, to zupełnie inna kwestia. Ciekawe, dobra, tutaj tak. Jak najbardziej Diablo, zapraszam na Ligę Sierpniową, będziemy tutaj działać, mam nadzieję, że urośniemy i będą fajniejsze nagrody na sierpniowej li- lidze. Nuta pięć na dziesięć, cztery na dziesięć Daris sugeruje, jadąc do pracy, szkoły nie zawsze wszystkim chce się rozkminiać tekst. Dokładnie tak, Mako Esports, dlatego tutaj ten numer ma bardzo duże atrybuty do tego, żeby zawojować właśnie takie czynności. No jest lato, więc te lekkie numery jednak są, imprezowe numery są ważne. No szkoda, że tutaj Kumiego nie ma. Ja chciałbym, żeby Kubi nawijał o imprezie, KUMI nawijał o imprezie.
I na przykład, wiecie, wszędzie jest alkohol, wszędzie są jakieś modelki. KUMI wtedy byłby po prostu stuprocentowym imprezowiczem. Obok Wojtek Gola, obok Stifler i KUMI nawija sobie o tym melanżu. To byłoby coś, no a tak niestety póki co znowu jakiś obrazeczek, a KUMI pewnie siedzi i do dwudziestej drugiej ogarnia pracę domową z matematyki. To mi się nie podoba, że wątpię w autentyczność tego całego vibe'u, natomiast wciąż wierzę w to, że KUMI w pewnym klipie, w jakiejś kolejnej premierze po prostu odpali się w stu procentach i poznamy to, jak powinno się imprezować, bo póki co tylko o tym nawija. Także wiecie, no to jest za mało, to jest za mało. Lecimy dalej.
Dziś wylewamy szoty, zaczynam od północy. Jaramy tak jak smoki, zadzwoń pod łoki toki. Ja nie patrzę w zegarek, polewam z nią bocianem. Nie martwię się o ranek, bo mam dziś, no bo mam dziś gruby temat. Nie szczają pokolenia inne, jaka znów afera. Spierdalam na aftera, mordo, niech się trzęsie ziemia. Hałas nie do zniesienia, dla mnie to jest miód dla uszu. Jak nie pasuje siema, a więc baw się i pij. Jak chcesz spać, to zamknij drzwi. To jest raj, nie dla żmij. Można z tego nagrać film. Ja mam high, déjà vu, lubię jarać, dużo pić. A więc baw się i pij. Jak chcesz spać, to zamknij drzwi. Dziś wylewamy szoty, zaczynam od północy. Jaramy tak jak smoki, zadzwoń pod łoki toki. Ja nie patrzę w zegarek, polewam z nią bocianem. Nie martwię się o ranek, bo mam dziś wyjebane. Dziś wylewamy szoty, zaczynam od północy. Jaramy tak jak smoki, zadzwoń pod łoki toki. Ja nie patrzę w zegarek, polewam z nią bocianem. Nie martwię się o ranek, bo mam dziś wyjebane.
Okej, no i widzicie, właśnie o to chodzi. Ta druga część rzeczywiście lepsza, jak Mako napisał. Fajniej to było złożone i z większą energią nawinięte na pewno. Powiem wam tak, oczywiście nie jest to najlepszy rapowy numer, jaki słyszałem w życiu. W ogóle to nie do końca jest rapowy numer. Rzeczywiście ta artykulacja gdzieś jest, ale jeśli za pięć lat publika, która obe-, pięć siedem lat, publika, która obecnie tego słucha, bo w sumie to jest skierowane gdzieś do takiej grupy docelowej od trzynastu do siedemnastu podejrzewam, oni za pięć lat, sześć, siedem będą brać jakieś śluby, to podejrzewam, że na niejednym weselu będzie ten numer leciał w sumie. On jest imprezowy, sympatyczny. Gdzieś tam ostatnio bywam czasami w takich klimatach, no i powiem wam szczerze, że Kizo leci normalnie, więc dlaczego ŁOKI TOKI od Kumiego miałoby nie lecieć? Czy coś jest w tym złego? Nie wiem w zasadzie, nie mi oceniać, nie mi rzucać kamieniem. Im jestem starszy, tym bardziej jestem tolerancyjny na takie zabiegi. No ale No ale co ja mogę zrobić? Co to znaczy właśnie zadzwoń pod ŁOKI TOKI? To jest dobre pytanie, Daris. Nie dzwoni się pod ŁOKI TOKI, ale KUMI jest na tyle młodym człowiekiem, że może jeszcze tego nie wiedzieć, także wybaczmy mu to. On pewnie za dużo imprezuje i po prostu nie ma czasu, żeby się dowiedzieć o, o jakichś technicznych walorach ŁOKI TOKI. Więc no widzicie, jeszcze jedna taka gorzka sugestia. Mam wrażenie, że podczas tego live'a wypiliśmy więcej, yy, więcej yy, jakichś tam płynów, o których nawija KUMI, niż KUMI przez ostatni miesiąc, ale no to jest bardzo smutna sugestia, bardzo smutna konkluzja i co poradzić, no. Klip z neta, dokładnie tak. Mam nadzieję, że KUMI te całe siano, które zarobi właśnie z tych wszystkich hitów, wirali, w końcu zainwestuje w jakiś turbo imprezowy klip, gdzie naprawdę będzie razem z Bajorsonem imprezował i tutaj będzie naprawdę grubo, więc to by było, to by było coś, co chcielibyśmy zobaczyć. Ale oczywiście nadal przy założeniu, że spodziewaliśmy się totalnego syfu, jak przy Zapalimy Blanta, to tutaj jest pozytywnie zaskoczenie. Oczywiście jest to twórcze, oczywiście nie jest to nic nowego, oczywiście rymy nadal są proste, tekst jest prosty, ale można na to przymknąć oko, bo jest to zrobione na tyle umiejętnie, że rzeczywiście no w sumie nie bolało mnie serduszko ani głowa, jak tego słuchałem, więc mogło być gorzej. Co nie zmienia faktu, że tutaj wasze werdykty, że numer jest słaby pięćdziesiąt procent, średni dwadzieścia osiem procent i dobry dwadzieścia dwa procent też są uzasadnione. Pewnie przez ostatnią reakcję zrezygnował z autorskiego teledysku. Nie no, tak nie może być. Myślę, że nie mamy jednak takiej władzy. KUMI, rób ten imprezowy, klubowy teledysk. Naprawdę. Ja ci ogarnę nawet klub, jak się wstydzisz zadzwonić. Nie widzę w tym problemu żadnego. Damy radę. Także odzywaj się, dzwoń po teksty, dzwoń po kontakty, damy radę. Tyle z mojej strony. Jaramy tak jak smoki. Smok nie jara. To jest też dobra konkluzja. Tutaj Daris próbuje, Daris po prostu jest bezrefleksyjnym hejterem w tym momencie. Nie wiem, jak tak można w ogóle się przywalać do braku sensu w tekście. Jak to możliwe? Daris, ty serca nie masz. No ale oczywiście jest tutaj prosto, wiecie, o co mniej więcej chodzi. I co? I tyle z mojej strony. Przesłuchaliśmy sobie ten piękny utwór. Będziemy mogli przy nim imprezować w blasku księżyca. I, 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 i cieszmy się z tego, że mamy taką możliwość, że mamy takie czasy, które nam na to pozwalają. Z mojej strony to było na tyle, bo już widzę, że zaczynam trochę za bardzo odlatywać. Jest za wesoło.
Jak wam się podobają takie reakcje, no to <laughs> zostańcie na kanale na dłużej. No i będzie mi bardzo miło, jak zostaniecie też na inne reakcje na tym kanale. Trzymajcie się miłego, a za chwilę sprawdzamy Paliona i numer U S A, więc tam też może być ciekawie. Trochę nierapowo, no ale cóż, tak bywa. Do zobaczenia na kolejnym live. A tutaj zostawcie łapę w górę, komentarz, zostawcie dzwoneczek, subskrypcję, wszystko, co pozwoli mi się uśmiechnąć. Do zobaczenia. Cześć.